Witam bardzo serdecznie. Dziś jest wtorek, 30 sierpnia 2021 roku. Imieniny obchodzą Prymian i Teodot. W Gdańsku 17 stopni Celsjusza, zachmurzenie. Blok BTC 69, 83, 75, cena KNG 9,54 omega złotówki, cena cash 672 KNG, co oznacza, że cash w przeliczeniu na złotówki jest warto około 6400 złotych, a to znów oznacza, że Kanga jest dzisiaj warta ponad 160 milionów złotych. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać. Jeżeli macie odwagę, to udostępniajcie ten materiał. To jest Kwadrans z Kangą numer 60. Konsolę obsługuje dzisiaj Dalida Dzwonnik. Wydawcą dzisiejszego programu jest Kamil Rzęda. Przy mikrofonie Sławek Zawadzki Łukasz, bardzo ważne pytanie, dlaczego podczas bessy spekulanci nie chodzą w spodniach?
I Łukasz Żeligowski. No nie wiem.
Bo wolą shorty. <laughs> Dobra, Łukasz, tradycyjnie chcę ciebie zapytać o to, co słychać w świecie Bitcoina i Ethereum, ale wcześniej, czy jesteś w stanie wyjaśnić, co takiego dzieje się z tokenem KNG? No bo cena leci już więcej niż na Księżyc, leci już na Marsa.
No, cena faktycznie idzie do góry. Nasz POS staje się bardzo, bardzo atrakcyjny. Ludzie bardzo mocno z niego korzystają. Ja przyznaję, że obserwuję, jak rośnie liczba kont posowych. To jest po prostu niesamowite, czemu, może nie czemu, tylko patrzeć, jak bardzo dynamicznie rośnie ilość tych kont, czyli ilość osób, które stwierdziły, kupimy KNG, będziemy je trzymać. I od razu mówię, że to nie są czasami nawet jakieś olbrzymie ilości, bo mamy konta POS, które mają mniej niż 10 KNG, więc to wcale nie jest tak, że trzeba kupić od razu 1000 KNG, żeby móc tutaj stakeować. Nie, nawet 5 KNG daje codzienny zysk. A z drugiej strony nie widzieliśmy żadnych gwałtownych spadków tych ilości tych kont w momencie, gdy cena szła naprawdę na bardzo, bardzo duże poziomy, czyli jak był ten hype na 11 zł, to wcale nie było tak, że nagle ludzie zaczęli likwidować posy, tylko to były jakieś pojedyncze przypadki, więc naprawdę wydaje mi się, że ta cena pójdzie jeszcze znacznie, znacznie wyżej.
Mhm. 11 złotych?
Ale jedna rzecz chciałem powiedzieć. Dzisiaj jest 31 sierpnia, nie 30. To tylko tak dla wnikliwych słuchaczy.
Bardzo dziękuję. Łukasz, ale to jeszcze jedno pytanie, jeszcze trochę powiercę ci dziurę w brzuchu, no bo powiedziałeś po prostu o jakichś tam parametrach technicznych, ale czy są jakieś fundamentalne kwestie, które sprawiają, że widzimy to, co widzimy w tej chwili?
No, przede wszystkim giełda się rozwija i to widać na pewno. Po drugie, coraz więcej osób słyszy o Kandze, to jest kolejny element. No a trzecia, no mamy nadzieję, że już za tydzień będzie bardzo, bardzo ważne wydarzenie. Zapraszamy wszystkich do tego, żeby słuchać naszego kwadransu, nawet najlepiej na żywo, 7 września Siódmego?
7.
To będzie siódmy. W każdym razie we wtorek, jak zwykle o 9:30 zachęcamy do tego, żeby słuchać.
Przyszły wtorek.
Będą bardzo, bardzo ważne informacje dla każdego. No i ci, co nie będą słuchali, będą żałowali.
No właśnie, no bo próbuję tutaj z Łukasza wyciągnąć trochę informacji, ale jak zwykle nie chcę się dać złamać, ale to jest faktycznie bardzo ważny komunikat. Proszę oglądajcie nas w przyszłym tygodniu, bo będą doniosłe i ważne informacje. Zostawmy w takim razie na chwilę token KNG, co się dzieje w świecie Bitcoina i Ethereum.
No, mamy bardzo ciekawą sytuację. Cena, jak to mówią analitycy, idzie bokiem, czyli ani rośnie, ani maleje. Mamy bardzo silną obronę 50 tysięcy dolarów na Bitcoinie. Tutaj niedźwiedzie nie pozwoliły na stałe wybić się Bitcoinowi powyżej tego poziomu. Z drugiej strony mamy obronę na poziomie 46 tysięcy. No i ta cena tak sobie tam lata między 46 a 50. No i mamy w tej chwili dwa takie przeciwstawne poglądy. To znaczy jedni mówią, że wzrośnie, drudzy mówią, że spadnie.
Spadnie.
<laughs> Więc jednym takim oporem, który jest istotny, to jest właśnie te 50 tysięcy i jeżeli uda się na stałe przebić 50 tysięcy dolarów, czyli że będzie zamknięcie dnia świeczki dziennej powyżej 50 tysięcy dolarów, to część wróżbitów mówi, że cena powinna pójść już do 60 bez jakichś dłuższych wahań. Z drugiej strony, jeżeli cena spadnie poniżej 46 tysięcy, to faktycznie możemy się spodziewać głębszej korekty. Mowa jest tutaj o 42 tysiącach, ale nawet niektórzy wieszczą 36 jako taką dolną granicę i potem już ma się rozpocząć rajd. Chociaż faktycznie jak się popatrzy na taką analizę mniej może techniczną, bez tych jakichś fajerwerków, ale tak po prostu na wrześnie każdego roku, to faktycznie ten wrzesień wcale nie jest jakiś inny. Mamy taką samą sytuację jak rok temu, 2 lata temu czy 3 lata temu. No i takie przygotowanie do rajdu świętego, to gdzieś tam spotkałem takie artykuły, gdzie analitycy starali się udowodnić, że to będzie znacznie, ten wrzesień będzie taki spokojny, tylko po to, żeby w październiku znowu wystrzelić.
No tak. No ale okazuje się, że będzie jedno wydarzenie, myślę, że bardzo ważne w świecie kryptowalutowym i w ogóle w świecie takich klasycznych finansów właśnie we wrześniu.
To za tydzień we wtorek. Za tydzień.
Ale tak, to a propos Kangi, ale jeszcze drugie, powiedzmy mniej ważne, no bo z czym ci się kojarzy data 7 września 2021 roku, oprócz wydarzeń związanych z Kangą? Dlaczego, co będzie takiego w kolejnych podręcznikach historii? Dlaczego to data będzie wymieniona?
No powiedz.
No właśnie jedno państwo w Ameryce Środkowej, Salwador, publicznie jak gdyby wprowadza Bitcoin jako legalny środek płatniczy. W sensie to już będzie wprowadzenie. W tej chwili trwa instalacja naprawdę jakiejś gigantycznej ilości bitomatów.
No i wszyscy spoglądają na Salwador, co takiego się tam wydarzy.
No, Międzynarodowy Fundusz Walutowy najpierw, tak kolokwialnie mówiąc, wypiął się na Salwador, nie chciał udzielić pomocy.
Tak.
Salwador znalazł swoją własną drogę, no to teraz Międzynarodowy Fundusz Walutowy mówi: ojej, Bitcoin jest zły.
Tak. I to nawet nie wiem, czy znasz argument, jaki podają. Oni podają tam dość szerokie spektrum argumentów. Jedną z ciekawych rzeczy jest to, że nazywają w twicie, ostatnim twicie chyba z wczoraj albo z przedwczoraj powiedzieli, że Bitcoin jest prywatną kryptowalutą, co wykazuje albo niezrozumienie tematu, albo jakieś błędy związane z nomenklaturą.
No właśnie, można powiedzieć, że on jest antyprywatną, bo nikt nie jest właścicielem bitcoina jako bitcoina. Tutaj można posiadać tokeny, chociaż też wśród prawników istnieje pewien spór, czy można być posiadaczem bitcoina, czy ktoś, kto ma bitcoina, to tak naprawdę w świetle prawa go ma.
No właśnie, czy jest jego posiadaczem.
Tak.
Bardzo ciekawa dyskusja, ale musimy ją zostawić, <laughs> bo tutaj wchodzimy w kwestie legislacyjne. Natomiast porozmawiajmy chwilę o tym Międzynarodowym Funduszu Walutowym, bo faktycznie atakuje on Salwador, generalnie krytykuje pomysł wprowadzenia kryptowaluty jako legalnego środka płatniczego, bitcoina. Inny argument brzmi tak, bitcoin nie ma swojej stopy procentowej.
Tak, ten argument brzmi bardzo znajomo. Nie wiem, czy pamiętasz 4 lata temu, czy 3 lata temu, jak byliśmy gośćmi na giełdzie papierów wartościowych, uczestniczyliśmy w debacie w oksfordzkiej dotyczącej, czy bitcoin powinien być legalnym środkiem płatniczym, którą notabene wygraliśmy, ale tak, <laughs> razem ze Szczepanem staraliśmy się przekonać grono zacne naszych słuchaczy o tym, że bitcoin naprawdę jest ciekawym rozwiązaniem.
Powinien być legalnym środkiem płatniczym. Mhm. To było jasne. No.
To jednym z argumentów właśnie było to, że no ale na jaką stopę procentową tego bitcoina można pożyczać? I to było po prostu dla mnie takie odkrycie, że część ludzi już nie potrafi sobie wyobrazić istnienia czegoś takiego jak wolny rynek walutowy, gdzie nie mamy odgórnej instancji, która narzuca nam jakąś stopę procentową, czy mówi, że coś ma ileś kosztować. Nie. Tutaj mamy całkowicie wolny rynek i nikt nie może nam powiedzieć, zagwarantować, że pożyczymy bitcoina na 3%, to jest właśnie ta właściwa stopa procentowa.
No, tak, nasz Międzynarodowy Fundusz Walutowy zauważa, że polityka monetarna to jest immanentna cecha każdej organizacji państwowej.
Musimy sami zgadnąć.
Jeżeli państwo nie dysponuje swoją walutą albo nie jest w jakimś związku walutowym, tak jak na przykład strefa euro, no to w tym momencie przestaje być państwem, a wiemy, że państwo, które emituje, to znaczy bank centralny, który jest oczywiście niezależny od rządu, ustala stopy procentowe po to, żeby stymulować gospodarkę, a w przypadku kryptowalut no tego nie ma, no bo po prostu bitcoin wiemy, jak jest emitowany. I tutaj ciekawostka, bo nie wiem, czy wiesz, że w Salwadorze to nie jest tak, że wszyscy przyjmują tego bitcoina otwartymi rękoma. Są podobno protesty i podobno są dwa argumenty przeciwko wprowadzeniu bitcoina jako legalnego środka płatniczego. Co byś powiedział? Gdybyś był mieszkańcem małego państwa, dlaczego byś się bał?
Bałbym się zbyt dużej zmienności wartości bitcoina, na pewno, a druga sprawa jednak pewnych komplikacji technicznych, bo spodziewam się, że nie każdy jednak jest biegły w posługiwaniu się bitcoinem.
Tak, tak.
To jest coś zupełnie nowego i faktycznie wymaga chwili zastanowienia, żeby zrozumieć, jak to działa.
Tak, natomiast zgadzam się z tym drugim argumentem, ale on nie jest podawany. Salwador naprawdę zainwestował w infrastrukturę techniczną, w portfele, w bitomaty. Mówi się o tym, że Bitcoin jest sprzyjający korupcji. I to jest ciekawy argument. Oczywiście nie zgadzamy się z nim, no bo wiemy, że każda łapówka, każdy przelew bitcoinowy pozostawia po sobie duże ślady. No ale dobra, bo tutaj gadamy o tej Ameryce Środkowej, a może...
A jeszcze zostało Ethereum, bo nie rozmawialiśmy o Ethereum.
No właśnie. <laughs>
Ciekawa rzecz, w zeszłym tygodniu, czy w ciągu ostatnich 7 dni mieliśmy bardzo duże wahania ceny gazu. Cena zmieniała się od mniej więcej 10 gwei do nawet 2000, czyli to były jakieś astronomiczne wzrosty.
No właśnie.
Nie wiemy do końca dlaczego, to wygląda raczej tak, jakby jakiś projekt ruszał ze sprzedażą i nagle wszyscy się rzucali na zrobienie transakcji. No a to się odbija na całej sieci. Mimo wprowadzonych zmian, jednak tego palenia części ETH, ta cena nie ustabilizowała się. Chociaż znowu wracam do tematu tego, że Ethereum jest deflacyjne. Tak, to prawda, było kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt bloków, gdzie palono w czasie bloku ponad 2 etery. Widziałem takie, gdzie palono ponad 20 eterów, ale jednak zdecydowana większość bloków powoduje spalenie znacznie poniżej jednego etera, więc każdy blok produkuje 2, więc w efekcie mamy więcej niż spalane, więc wcale nie jest to deflacyjna moneta.
Więcej niż jest spalane.
Natomiast jeśli chodzi o same ceny ETH, no to troszeczkę zaczynamy zachowywać się podobnie do Bitcoina. Ethereum 3400 to jest jakaś bariera, która jest trudna do przebicia, z drugiej strony mówimy 3100 to jest mocno bronione przez byki. Jeżeli któraś z tych barier pęknie, to możemy się spodziewać pogłębionej korekty, jeżeli 3100 padnie, a jeżeli 3400, no to możemy spodziewać się wzrostów i tutaj byki oczekują nawet 4000 dolarów i mówią o tym, że to jest cel na wrzesień.
Okej.
Zobaczymy, jak będzie.
A jaki jest cel z Kangą?
Cel z Kangą z mojej perspektywy 100 dolarów.
Dobra, okej. Wiecie, co robić, to nie jest porada inwestycyjna. Dobra,
Oczywiście.
no to lećmy dalej. Łukasz, miałem w tym tygodniu spotkanie z jednym z jakichś tam wysoko postawionych urzędników bankowych, który powiedział, że polskie banki nie wejdą w obrót kryptowalutowy z jednego powodu, dlatego że Bitcoin i pozostałe kryptowaluty to jest zabawka spekulantów, poważne instytucje w to nie wchodzą. Naprawdę taki argument padł. I w świetle tych wydarzeń, choćby związanych z Grayscale'em, Jak byś to skomentował?
No tak, Morgan Stanley zrobił sobie ekspozycję na Bitcoina właśnie poprzez wykup akcji Grayscale'a.
Tak.
Wydaje mi się, że Morgan Stanley jest raczej poważną instytucją i nie wchodzi w jakieś zabawki, raczej stara się być postrzegany jako ta instytucja poważna. Może niektórzy bankierzy, i teraz nie mówię tego z przekąsem ani z jakąś ironią, może naprawdę potrzebna jest jakaś edukacja, bo najbardziej boimy się rzeczy, których nie rozumiemy, a faktem jest, że Bitcoin i w ogóle kryptowaluty wywracają trochę do góry nogami to, co do tej pory było.
Ironią?
I sądzę, że poznanie mechanizmów związanych z działaniem Bitcoina, nie chodzi mi nawet o techniczne aspekty, tylko właśnie jakieś ekonomiczne konsekwencje, może spowodować, że ludzie z bankowości będą w stanie spojrzeć na niego trochę inaczej i zachęcamy w tej chwili, mówię to zupełnie teraz poważnie, jeżeli ktoś z oglądających ma odpowiednie dojścia, może zasugerować, my bardzo chętnie, zupełnie pro bono oferujemy przeprowadzenie tego typu kursów, tego typu szkolenia. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje, bardzo zależy nam na edukacji. To zresztą chyba większość słuchaczy wie, wszystkie nasze działania dążą do tego, żeby edukować i no, nieść ten kaganek oświaty.
Oświaty.
<laughs> Tak.
No właśnie, no bo takie głębokie przekonanie manifestuję tutaj teraz, że no tracimy szansę. Jeżeli Revolut tutaj tak naprawdę oferuje teraz polskim obywatelom możliwość kupna i sprzedaży kryptowaluty u siebie na platformie, to dlaczego polskie banki nie chcą tego robić? No, same zabierają sobie no, ten kawałek chleba, który mogłoby wspólnie kiedyś zjeść, ale trzymamy kciuki.
Tak, mam nadzieję, że jeszcze nie wszystko stracone, uda się nadrobić ten czas, który od 2016 roku to był ten moment, w którym myślałem, że Polska stanie się takim liderem w Europie, jeśli chodzi o kryptowaluty. Owszem, stała się. Polska jest bardzo istotnym graczem, jeśli chodzi o na przykład adopcję DeFi. W Polsce Polska jest jednym z czołowych krajów, natomiast władze nie nadążają za tym, co ludzie robią.
Właśnie.
To zdecydowanie to widać.
No, to pociągnijmy jeszcze ten wątek o adopcji DeFi, bo faktycznie mamy raport jednej z organizacji, która właśnie jakby śledzi całego blockchaina. Ten raport mówi o tym, że Polska jest 10. krajem, jeżeli chodzi o adopcję DeFi'ów. I uwaga, biorą pod uwagę tam parytet, to znaczy to nie jest tak, że Stany Zjednoczone są na pierwszym miejscu, dlatego że mają 8 razy więcej obywateli niż my i są bogatsi od nas, tylko po prostu biorą jakiś tam parytet siły nabywczej, robią jakiś tam przelicznik i faktycznie jesteśmy na 10. miejscu. Nie zgadniesz, kto jest na 9?
No nie zgadnę.
Nie zgadniesz, bo <laughs> Ukraina, to jest zaskakujące, no nie?
O.
Że jest. Oczywiście Stany Zjednoczone są przed nami, Wielka Brytania jest przed nami, ale bycie w czołowej w pierwszej dziesiątce to jest dobry wynik, pomimo tych wszystkich przeszkód, które tutaj jakby napotykamy. Ja tylko przypomnę, że wtedy, kiedy Visa i Mastercard testowały płatności zbliżeniowe, to Polska była pierwszym państwem europejskim, które zostało wybrane do testowania. Jak HBO Go miało wyjść poza Stany Zjednoczone, to wybrano Polskę jako kraj drugi na świecie, gdzie ta usługa ma być testowana. No i to jakby pokazuje naszą wysoką zdolność adopcyjną właśnie do ciekawych i nowych rozwiązań technicznych, a zwłaszcza fintechowych. No i właśnie.
No tak, ja myślę, że faktycznie w Polsce jesteśmy otwarci na nowinki. Ja bym powiedział, że jesteśmy tak trochę pomiędzy krajem w pełni rozwiniętym, a krajem takim, który ma bardzo duże potrzeby. Czyli Ukraina jest wyżej niż my właśnie dlatego, że tam jest bardzo utrudnione wszystko. Ciężko jest dokonywać przelewów, ciężko jest działać w sposób taki normalny. Nie ma oficjalnych narzędzi do właśnie na przykład obrotu finansowego, dlatego ludzie zostali zmuszeni do tego, żeby znaleźć inne rozwiązanie. Kryptowaluty są tutaj rewelacyjną sposobem na to, żeby sobie poradzić z tymi obostrzeniami finansowymi, a z drugiej strony mamy kraje takie jak na przykład właśnie Stany Zjednoczone, Korea czy Japonia, czyli wysoko rozwinięte, gdzie ludzie są zamożni i szukają jakichś sposobów na to, żeby na przykład wzbogacić się albo żeby ulokować kapitał i tutaj widzą właśnie dużą szansę w kryptowalutach.
Tak.
Polska myślę, że jest trochę taka jak Ukraina i trochę taka jak właśnie Korea czy Japonia.
Pięknie, <laughs> pięknie powiedziane. No dobrze, Łukasz, no to powoli zbliżamy się do końca. Co takiego dzieje się jeszcze na Kandze? Nowy token wchodzi. A propos DeFi'ów, wchodzi token Dodo, DeFi'owy token.
Nowy token, tak.
Dzisiaj otwieramy możliwość wpłat, wystawiania pierwszych zleceń. Od piątku uruchamiamy rynek, zapraszamy. Dodo notowane będzie do ETH. A co ty byś jeszcze powiedział a propos Kangi?
Chciałbym, żebyście wszyscy, którzy nas oglądają, napisali coś w komentarzu pod filmem na temat projektu Dodo. To, co nas najbardziej zainteresuje, to, co nam najbardziej się spodoba, wynagrodzimy coraz cenniejszym tokenem KNG. Natomiast ja mogę powiedzieć, że na Kandze faktycznie dużo zmian. Prawie że codziennie coś się zmienia w wyglądzie, w aplikacji mobilnej czy w samym działaniu serwisu. Widzimy niesamowitą popularność usługi, którą wprowadziliśmy, czyli QuickSwapa. QuickSwap, czyli mówiąc tak zupełnie kolokwialnie, sposób na to, żeby wymienić dowolną walutę na dowolną inną walutę, która jest notowana na Kandze. Dla osób, które nie chcą robić zleceń na rynku, nie chcą wystawiać zlecenia, nie znają się na tym albo czują się niekomfortowo, to jest bardzo proste rozwiązanie. Najważniejsza rzecz przed zatwierdzeniem transakcji, sprawdźmy, czy kurs nam odpowiada, żeby nie było jakichś później nieporozumień. Zawsze kurs się pojawia wymiany, czy estymata.
Estymata.
Ta estymata jest oczywiście tylko i wyłącznie estymatą, bo rynek jest żywy, ale Patrząc tak w praktyce, nie odbiega ona o więcej niż 0,1%, może nawet mniej od rzeczywistego, już później uzyskanego wyniku. Także QuickSwap, bardzo fajna, bardzo fajna usługa. Widzimy wzmożoną popularność tego rozwiązania. No bo faktycznie, jeżeli mam na przykład złotówki, a chciałbym kupić token, który nie jest notowany do złotówki, no to mi to bardzo, bardzo dużo pomaga. Nie mam jakiegoś problemu z tym, żeby wymienić ten token na przykład na Matika.
No dokładnie, ja powiem, że jakiś czas temu musiałem zamienić Omega Euro na Omega złotówki i dostałem bardzo dobry kurs, pomimo tego, że nie ma bezpośredniego rynku tutaj, ale QuickSwap znalazł jakąś mądrą ścieżkę. No dobrze, w takim razie przypominamy, że za tydzień bardzo ważny komunikat podczas kwadransa z Kangą. Zapraszamy wszystkich, bądźcie razem z nami, śledźcie zmiany w aplikacji mobilnej na naszej platformie, śledźcie nowe kantory, które pojawiają się w Polsce, w Ukrainie i w Czechach i już niedługo nowe państwa. No i co, Łukasz? Chyba wszystkiego dobrego.
Również Tobie <laughs> życzę.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.